Czy słyszałeś o polskiej autonomii na Litwie? Zmiana granic Polski po II wojnie światowej, a tym samym przesiedlenie milionów Polaków z Kresów Wschodnich na ziemie odzyskane, spowodowała, że na wschodzie zostało stosunkowo niewielu Polaków. Wyjątkiem był region wileński i solecznicki, gdzie w 1990 roku, w chwili ogłoszenia niepodległości przez Litwę, większość mieszkańców to byli Polacy. Z tego powodu Polacy mieszkający na tych ziemiach postanowili o utworzeniu Polskiego Kraju Narodowo-Terytorialnego, który miał funkcjonować jako obszar autonomiczny na terytorium Litwy. Elity litewskie stanęły murem przeciwko temu projektowi, domniemując, że jego celem jest włączenie tego terytorium w obszar Polski. Rząd w Warszawie całkowicie popierał działania Litwy, oczekując, że wdzięczni Litwini sami rozwiążą problemy polskiej mniejszości na Litwie. W 1991 Polski Region Autonomiczny został formalnie rozwiązany przez władze litewskie. Liderom autonomii wytoczono postępowania karne oraz odsunięto ich od życia politycznego, a na obszar Wileńszczyzny zaczęto sprowadzać litewskich kolonizatorów, aby zmienić stosunek narodowościowy na tym obszarze.